Widzę, czerwony, znaczy ten, pomarańczowy.
Cześć, z tej strony Devil09, jeden z administratorów DayZ Polska. Zostałem dzisiaj oskarżony o to, że jestem chujem i zabijam graczy. No tak. Czyli robię w sumie to samo co wy. To samo. Ale tutaj jest trochę sytuacja inna. Otóż kolega to trochę źle opisał. Parę godzin wcześniej spotkaliśmy się na militarce, dostali niezły wpierdol, Hollow, Mateo i parę pochodnych innych graczy. Później Mateo znowu się pojawił, znowu go osobiście drugi raz zastrzeliłem i mi był restart. No i przyszedł restart. Po restarcie szybko oblutowaliśmy militarkę, spotkaliśmy Mateo, który był w baraku. Darowałem mu życie, zabraliśmy mu Protector Case'a, w zamian za to dałem mu 40 pestek do SKS-a, no i powiedzieliśmy, że SKS leży w kamo. Więc chłopak miał darowane życie, dostał broń, dostał amunicję i poszedł w swoją stronę. Myśmy za to polecieli na namioty, na lotnisko, żeby jakieś tam sobie ubranka znaleźć. No i w końcu lądowaliśmy w ATC. Siedzieliśmy w ATC, kolega Ref i Mati strzelali do zombiaków. Ja za pomocą lornetki oceniałem odległość i można to technicznie nazwać takim treningiem strzeleckim z użyciem korekty i zerówki lunety, longscope'a. No i bawimy się, bawimy się, bawimy się. W pewnym momencie poleciały strzały, seria z SKS-a, zaczęli nas pruć, zresztą pokażę to w pewnym momencie. No i tam wyszło tak, że kolegę zastrzeliliśmy, a pomarańczowy plecak to był Mountain. Zresztą na filmiku widać, jak kolega z takim plecakiem ucieka, więc nie wiem, czy można powiedzieć, że jakoś to sobie sprawdziłem w logach, bo nie mam takich predyspozycji jako administracja. Tak więc no zobaczycie.
Ja mam 60-80 sztuk.
Chuj, dostajesz normalnie klucz ten Nvidia, no nie?
Tak, no.
Bo jak ktoś kupił kartę graficzną, to w gratisie dostawał Wiedźmina, a jak ktoś nie chce Wiedźmina grać, no to sprzedają te kody za pół darmo. Samochód, nie mieli co dać i dali im flaszkę. <laughs> To był przypał.
No, fest przypał.
No co sądzisz? No i dobiegam.
Bo wszystko. Gdzie jestem?
To ten mi wybiegł 100. Kurwa.
Białe. Elegancko. Znaczy ja jestem, wiesz co, nie jestem w Pawlowie, tylko jestem w połowie między Pawlowem a Borem i na Bor już
<laughs> No. A tutaj nie wiem, no nie mam takiej praktyki, nie?
No ja strzelałem na 6.
Ej, co sobie zaczął? Nie. Nie. Ktoś strzela do nas. SKS. Tak, SKS.
Tak.
No tak, no koleś SKS-a strzela.
Tak, strzela ktoś.
Gdzie jest? Ale nie wiesz dokładnie. Aha, no to tam też wiedziałem, że w tym miejscu mniej więcej.
To wy robicie kroki u góry?
Nie, znaczy no.
Dobra.
Jakbyś strzelał, to mów, bo tu ci podchodzę lekko.
Ja obstawiam drzwi na dole jak coś. Tak, zamknąłem drzwi.
Może? Za bramą jeszcze, czy nie? Widzę go, widzę. Tak.
Gdzie on jest? Ty, ja widzę.
Tak, ty, jadę tam może, co?
Ja widzę typa. Nie. Tak. Tak. Blisko. Krzaków, krzaków za krzakiem. Tak. Dostał w drzewo, kurczę. Akurat za drzewo się schował. Trafiłbym w niego. <laughs> Gościu są korna.
Mateo, tak, widzę.
Nie wiem, czy dostał, czy nie. Chyba nie. Żyje, żyje. Widzę. Czerwony, znaczy ten, pomarańczowy.
Tak, nie mam broni, nie mam broni.
Ja chyba za wysoko troszkę waliłem.
Gdzie on jest? Tam, gdzie jest Amonka?
Dobra. Słuchaj, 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 słuchaj. Matrik, brama. Kojarzysz bramę Klimanko zaraz.
No brama, tam jest Ambona i jest szopka.
Tak. Patrz, od ambony leć w prawo.
No, zwłoki widzę. W lewo, tak?
No tam jest taki budynek za drzewami.
No wiem, widzę go.
No to gdzieś tam. Mhm.
To ja wezmę furę i podjadę pod tamtego.
Bo są zamknięte drzwi. W sensie, wiesz, lockpickiem.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown and not the other color, so police think they have the authority to.